Cześć, z tej strony aslaniii. Kolejny odcinek Might and Magic Duel of Champions. Dzisiaj sobie zagramy nowym deckiem. Jest to Antynergal, nazwałem sobie, ale jest to Kieran, rycerz zaprzeczenia. Ostatnimi czasy nie jest grany, no bo znerfili go i teraz miał pasywkę. Pasywnie miał to każde stworzenie, które atakuje go, dostaje jeden punkt. Teraz trzeba to aktywować i tracić turę na to. No ale dobra, wydaje mi się, że nadal jest po zagraniu nim paru gier, nadal jest dobry. Co my tu mamy w tym deku? Z wydarzeń mamy 2 miesiące tańczących płomieni, jarmarki cieni, sztuk 2 i tydzień podatków z racji tego, że w tej talii nie ma żadnych łutów szczęścia. Ze stworzeń 4 poborców, mistrzowie kuszników. Można by było coś lepszego dać zamiast nich, no ale akurat nie mam. 2 elitarnych giermków, oni są tak trochę testowo. Jeszcze nie za bardzo wiem, co za nich dać. Wilczy kapitanowie, niestety tylko 2. Poszukiwacze śmierci Spao oczywiście 3, bo mam tylko 3. Blaski chwały, słoneczni jeźdźcy, wilczy kusznicy, serafinowie. Serafinowie? Serafiny? No to są one, tak w ogóle. A kusznik Gryfa i wybraniec Elarta. Zaklęć, standardowo promienie, czystość, która tutaj jest najważniejsza. Ta talia jest generalnie przeciwko Nergalom, których jest ostatnio dużo. No i ta czystość usuwa wszystkie liczniki ze stworzeń. No i na dodatek nie można żadnych liczników nałożyć na moje stworzenia, co jest całkiem dobre. No i standardowo błogosławieństwa, portale miejskie. Właśnie nie wiem, czy zostawię te portale miejskie, jeszcze testuję, bo można by było coś innego dać. Słowa światła i światło jutrzenki, które wraca mi jakiegoś dowolnego stwora z graveyardu. No i dobra, tutaj jest 0 łutów, talia jest ogólnie 4-4-0. Myślę, że to wszystko, jeśli chodzi o przedstawienie tej talii. Zacznijmy sobie jakąś grę.
No i Nergal. Cóż za niespodzianka. Mam 1200 elo, właściwie dzięki tej talii się wbiłem na to elo, ale tak balansuję właśnie ostatnio między 1250 a 1100. No to jest mój przeciwnik, jest AFK, czy co? Mam nadzieję, że nie jest AFK. Bo mi się nie chce tracić tego elo, żeby nie tracić czas na nagraniu. O, nie jest. Doładował w piąstkę i nic poza tym. No dobra, to ja kusznika. I w magię. Całkiem przeciętną mam rękę. I, o, szkoda, że nie mam od razu tej czystości. Bo jednak rzucenie tej czystości w pierwszych turach to jest bardzo ważne. Okej, nakładasz licznik. Skoro nakładasz licznik na mnie, to ja zrobię tak. Tego nie wystawię. Dobra, doładujmy w magię. Wywalmy mu to do ręki z powrotem i zaatakujmy. Chcę wykorzystać to, że nie doładował nic w piąstkę. Teraz będzie musiał. A? Wystawić coś za dwie piąstki, okej. Niech mu będzie. I doładował w piąstkę ostatecznie, no okej. Dosyć ciekawie się ustawił. Martwi mnie to, że nie mam nadal czystości. Tutaj na pewno za dwa poleci atak. O, tego nie wystawię teraz. To jest ból. Tam się nie będę ustawiał. Dobra, teraz ja doładuję w piąstkę. Kurczę, tego nie wystawię. Dobra, wystawimy sobie duszka. I tyle.
Ja liczę na te czary tutaj, co mam. Że jakoś go wykończę nimi. Z braku czystości. No dobra, on się tutaj skupił na naporze tych dwóch linii, widzę. Czary by mi się przydały właśnie na takie typu bezcielesne stwory. Chociaż mogę to zrobić tak i tak, ale to mi nic nie da. Zróbmy tak. I tu za 3. Zaraz pewnie będzie jakiś lisz wystawiony przez przeciwnika. Nie, pokutujący duch i coś jeszcze. No to dobrze się składa, że wystawił tego ducha. Jest duży pan zombiak. Całkiem ciekawą mam rękę teraz. Mogę go zabić na parę sposobów. Znaczy zabić jego stwory oczywiście. Rzucę to, rzucę to, rzucę to. On liczy na to, że wygra to naporem. O... Mam tyle czarów i nie wiem, co rzucić. To jest straszne. No ale zróbmy tak. Pyk. Trzeba mu ten napór wybić z głowy. Dobrze, że mam paosa jakby co i błogosławieństwo, więc będę mógł go tam jakoś dobić za 5. Jeszcze mam tą obszarówkę jakby co. No, atakuje jednak, czyli całkiem odważnie z jego strony.
Lamasu. Zablokuje mnie tutaj Lamasu. Plus pan nietoperz. Uuu, mam czystość. To mi dużo daje. Bardzo dużo. Na pewno ją rzucę, ale co poza tym? Zostanie mi 5. Będę mógł rzucić to, co nie jest głupim pomysłem. A wtedy tego nie zabiję. I tak trochę lipa. Czy ja chcę zabić ich wszystkich, czy nie? A wtedy nie rzucę czystości. To też trochę tak słabo. Jednak chyba pokuszę się o zabicie ich wszystkich. Bo ta trucizna mnie jeszcze w następnej turze nie zabije. I teraz tak. Błogosławieństwo. Pyk, pyk. Doładuję w tą piąchę. Jeżeli przeciwnik ma pająka, to będzie gorzej. Rozproszenie magii. Okej. Nie najgorzej. Dociągnął kartę, czyli mnie nie zatruje. Dobra, zombiaczek mały. Dobra, w tej turze już czystość trzeba nałożyć. I teraz tak. Może sobie dociągnę jakąś kartę. Pasowałoby to rzucić. Chociaż jakie tam mam stwory na tym? Nie no, same zaklęcia mam. To jednak nie pasowałoby. Nawet się to nie opłaca rzucać. Mam tu samych łuczników, tak? Tak, trochę też kiepsko. No dobra, zrobimy tak, tak. Plus tutaj sobie wrzucimy tego kusznika. Mam nadzieję, że przeciwnik nie ma drugiego dispela w ręce.
No bo Dispelem może mi ściągnąć to zaklęcie. Ach, jednak ma. No to to zmienia postać rzeczy. No i ma 6 jeszcze many. Więc coś tam może ciekawego rzucić na stół. Pan Zombiaczek i Lamasu. No, napór trwa, widzę. Napór trwa w najlepsze. Niedobrze. Co tu mi dojdzie? Jeździec. Rzucę jakieś dwa stwory. A jeźdźca sobie rzucę tutaj. Serafina tutaj. Tu za dwa. Tutaj. Zaatakować tego czy tego? Dobra, zaatakuję tego z tyłu. No i co? No i tyle. Na szczęście mam drugą czystość gdzieś tam w deku, ale nie sądzę, żeby mi szybko podeszła. Dopakował sobie wszystkich, ale czy mu się to opłacało tak bardzo? Ja tam chyba bym wolał coś wystawić w jego sytuacji. No bo że nie ma nic ciekawego na ręce. Okej, czyli pan zombiaczek teraz ma 3. Spoko. No nie, widmo zemsty. To jest dosyć stabilny. Znaczy dosyć niestabilny, tylko o, dosyć twardy bloker. Drugi PAO. Całkiem ciekawie. Tylko że ja nie rzucę go. I tego drugiego plus miesiąca. No to kosztuje 5, 3, 3, no 11. Brakuje mi jednego. Naprawdę. Trochę lipa. No chyba, że... Nie.
Dobra, tutaj za 3. Nie ma co do gadania. A tutaj wbijemy damage. Czemu on ma tylko 4? Aha, bo zaatakował za 3. Okej. Damage. Ten i tak zginie, więc mogę zaatakować tutaj. Tego tutaj. Tego tutaj. No i tyle. No wiedziałem, że tego użyję. Ale musi dociągnąć kartę, żeby coś z tego było. No dobra, udało mu się. Czyli tu mi ginie wszystko. Tam dostają damage. Kurczę, długa ta walka. Długa ta gra. Okej. Ja mam dwa pausy w ręce. I coś wystawić dodatkowym damage'em. Tak. No dobra, tutaj wystawił. I tutaj pan zombiaczek. I to chyba tyle, tak? Tak. Tego zabijam. A to jest magiczny, magiczny. Czyli zabijam go. Za 4. Drugi paus. Za 4. No i GG. Zagram sobie jeszcze jedną grę. Wydaje mi się, że zdążę jakoś w 30 minutach rozegrać drugą jeszcze. Ta ręka jest... Na kogo? Na serię, dobra. Niech będzie.
Duszek. Duszek mi się średnio podoba, bo skutecznie mnie tutaj zablokuje. No ale cóż zrobić? No dobra. O, jakie tam seria ma czary? Wody, czy jakieś gejzery i mury. O, paos. To było ciekawe. Ciekawe zagranie. Bardzo lubię tych kuszników. Wydaje mi się, że są naprawdę mocni. Za 4 piąstki, 4 punkty akcji, 3, 3, 6. Całkiem dobre. Okej, asasyn. Asasyn mnie tak średnio boli. To wystawię tutaj, to tego w sumie nie wystawię wtedy. Mam 5. Dobra, spadaj z tym do ręki. Pewnie mój przeciwnik teraz rozkminia, dlaczego ja nie odesłałem asasyna. A dlatego, że mam słowo światła i będę mógł rzucić. I ten asasyn zginie. Milcząca śmierć to jest tak upierdliwe zaklęcie, że bardziej upierdliwego nie widziałem. Bo zabija stwora pod koniec tury i jeszcze to zaklęcie wraca do ręki właściciela, co jest przesadzone. Ojej. No okej. Całkiem spoko. Rzucę sobie jeszcze tą czystość, bo nie mam nic lepszego do rzucenia.
No, raczej mam sytuację wygraną. On ma 4 życia, ja jeszcze mam 2 spele w ręce. Paos. No to mi ich znieruchomił. A jednak. Okej. Brakuje mi jednego damage'a. No tak to bym rzucił Paosa, pach i ginie. A tak to się nie uda. Mogę nimi się ruszać? Mogę. No spoko. Się przemieszczę tutaj. Tutaj tego. Tutaj tego. We flaszkę i graj. Napór trwa. No dużo raczej nie może w tej sytuacji przeciwnik zrobić. On jeszcze nie wie, że ja mam 2 spele w ręce. Plus Paosa. No to GG. Nawet nie musiałem używać Paosa. Dobra, to był Kieran 440. Dzięki za oglądanie. Zapraszam na kolejne odcinki. No i na razie. Cześć.